Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie, wszystkich Państwa. Szczególnie serdecznie chciałam powitać posła, pana Eugeniusza Wycisło, który był też aktywnie działającym filmowcem w klubie. Witamy. Czekamy na burmistrza miasta i na wiceburmistrza, którzy są w drodze. Witam też bardzo serdecznie i bardzo się cieszę, że zawsze jest z nami, że zawsze towarzyszy nam na przeróżnych projekcjach, że ciągle nas pamięta pani Erna Wojtala, wdowa po wieloletnim instruktorze klubu. Proszę Państwa, historia klubu filmowego iks sięga listopada pięćdziesiątego dziewiątego roku. To wtedy powstał klub filmowy, a jego trzon stanowili filmowcy z klubu filmowego Nurt z Łazisk Górnych. Instruktorem klubu był pan Zdzisław Rejta, a pierwszy film, jaki filmowcy nakręcili, nosił tytuł Kronika miasta Mikołowa. Był to pierwszy film i od razu został zauważony, od razu zdobył wyróżnienie na ogólnopolskim festiwalu filmów sportowych i krajoznawczych. Trzy lata później filmowcy otrzymują pomieszczenia w Miejskim Domu Kultury w Mikołowie i już na stałe wiążą się z naszą placówką. Wtedy instruktorem klubu jest pan Stanisław Fischer, a od roku siedemdziesiątego czwartego pan Leon Wojtala. Pan Leon Wojtala to, proszę Państwa, historia i legenda naszego klubu. Za czasów pana Leona Wojtali klub otrzymuje liczne nagrody, wyróżnienia. Przeżywa swoisty złoty wiek. Zresztą pan Leon Wojtala miał na swoim koncie, ma na swoim koncie przeogromną ilość wyróżnień i dyplomów. W siedemdziesiątym szóstym roku klub filmowy otrzymuje puchar dla najbardziej aktywnego klubu filmowego, amatorskiego klubu filmowego w Polsce. Pan Leon Wojtala prowadzi klub do, właściwie do ostatnich dni swojego życia. Umiera w sierpniu dwa tysiące trzeciego roku. Potem klubem opiekują się instruktorzy
dziewięćdziesiątego trzeciego.
dziewięćdziesiątego trzeciego. Potem klubem opiekują się kolejno pan Teodor Szojda, pan Aleksander Uszok i obecnie pan Jerzy Jóźwiak. Proszę Państwa, filmowcy spotykają się w dalszym ciągu w poniedziałki, w piątki, tak samo jak przed laty. Realizują filmy, zdobywają nagrody, tworzą dokumentację naszego miasta. Nieprzerwanie od czterdziestu pięciu lat działa Klub Filmowy iks. Panie Jerzy, na Pana ręce przekażę Przekażę medal, który przesłała Federacja Niezależnych Twórców Filmowych. Bardzo proszę, ja ten medal pokażę.
Dobrze. Kamery.
Na Pana ręce dla wszystkich filmowców z gratulacjami.
Dziękuję bardzo.
I ja pozwolę, ja pozwolę sobie ten list odczytać.
Niech pan przeczyta pismo Federacji. Dziękuję.
Federacja Niezależnych Twórców Filmowych. Drodzy klubowicze. Drodzy klubowicze, jubileusz czterdziestopięciolecia iks Mikołów jest niewątpliwym sukcesem waszego klubu, który jako jeden z nielicznych w Polsce doczekał takiej rocznicy. W tym czasie powstało w waszym klubie wiele wspaniałych filmów, które reprezentowały nie tylko iks Mikołów, ale i Polską Federację na licznych konkursach i festiwalach międzynarodowych. Przez te wszystkie lata z waszym klubem związanych było wielu wspaniałych ludzi, pasjonatów filmu. Filarem klubu przez wiele lat był Leon Wojtala, niezapomniany wielbiciel filmu, na stałe wpisany w historię naszego ruchu. Życzymy Wam dalszych lat trwania, wielu sukcesów i kolejnych <clears throat> radosnych chwil, młodym filmowcom kontynuowania tradycji klubu oraz integrowania się z gronem Polskiej Federacji skupiającej ludzi tego wspaniałego i przez Was kochanego ruchu kina niezależnego. Proszę bardzo. E, e, przyszły także życzenia przesłane przez e, Klub Filmowy Chemik, podpisane
Ja chciałem jeszcze tylko raz powitać tutaj, bo pominęliśmy też zaprzyjaźnione kluby tutaj, znaczy z, z najbliższej okolicy, czyli z Łazisk, tutaj widzę kolegów i kolegi tutaj Wojtka Wikarka. Chciał tutaj coś powiedzieć chyba do mikrofonu, bo widzę, wychodzi już. Także najbardziej chyba znany twórca filmowy z Śląska, pan Wojtek Wikarek, nie będę wychodził, ale tak proszę Państwa naprawdę jest. Także kto interesuje się ruchem filmowym, tego człowieka zna.
Dobry wieczór. Proszę Państwa, w imieniu Kopalni Piast, w imieniu Zespołu Realizatorów Wideo Kopalni Piast, w imieniu organizatorów Festiwalu Filmów imieniem pana Leona Wojtali w Wieluniu, na pamiątkę dzisiejszej waszej rocznicy chciałem wręczyć tą statuetkę taką skromną od górników, od górników Kopalni Piast.
Bardzo Ci dziękuję. Dziękuję. Obróć to może, tak, bo Andrzej chciał, proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
Jeszcze tutaj podchodzi kolega z klubu filmowego, też zaprzyjaźnionego z Łazisk Górnych i widzę, coś tutaj ma do nas chyba, także dzisiaj same prezenty przyjmuje klub. Proszę.
Od A K F Nurt pięćdziesiąt osiem z Łazisk Górnych dyplom pamiątkowy i życzenia dalszej działalności na drodze filmowej.
Bardzo miło, dziękuję. Dziękuję. Zrobiłaś się, no. Chciałem powitać tutaj pana Graniecznego, miłośnika filmu, no, jednego z twórców, można powiedzieć, klubu Nurt, także proszę panie Granieczny, dwa słowa.
Dobry wieczór Państwu. Ja chciałem się serdecznie dołączyć do tych życzeń tego pięknego jubileuszu i życzyć dużo lat dalszej działalności. A na pamiątkę dzisiejszego spotkania chciałem wręczyć taką małą książeczkę, która notabene mogłaby być kanwą do scenariusza nowego filmu. Dziękuję, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Praktycznie mamy do czynienia z klubem, który w Polsce działa chyba najdłużej. Dlatego pozwólcie, że wszystkim tym, którzy rozpoczynali tą naprawdę trudną i dziwną czasami akcję filmowania naszej rzeczywistości czterdzieści pięć lat temu, uhonorujemy dzisiaj wszystkimi możliwymi nagrodami i ciepłymi słowami. Stąd też wszystkiego dobrego, a tak zwany nowy materiał, nowy sprzęt nadejdzie.
Bardzo nam miło. Dziękuję. Tych autorów filmów obecnych tutaj, żeby Państwo, czy to prasa, czy, czy ktoś z gości zaproszonych, mieli pytania już później po tej części oficjalnej, po prostu to bezpośrednio do autorów filmu. Także zapraszam na projekcję. Dziękuję. Tutaj mamy sprzęt, na którym pracowaliśmy, jak to się mówi, w bardzo, bardzo odległych czasach, bo w latach gdzieś sześćdziesiątych. To jest akurat kamera typu szesnastomilimetrowego. Wagowo ma to gdzieś około cztery i pół kilograma. I do tego były dwa rodzaje silników. Silnik na napęd sprężynowy, to się wtedy tak naciągało. Tak. Jak się włączało, to był taki trochę głośny, o. Nie chcę wchodzić, bo akurat nie mam tutaj założonej taśmy, nie? Lub do tego zakładało się silnik na akumulator, czyli waga do dzisiejszych pań, które w moim klubie pracują, no to po prostu było niemożliwe. Dlatego ten zawód operatora to kiedyś był typowo zawodem męskim, że tak powiem, bo dziewczyny, wiadomo, miały utrudnione to, to z tej strony. Co, co najciekawszego teraz jeszcze, co mogę powiedzieć? To urządzenie tutaj, które pokazuję, to się tak nazywa Trochę z westernu rewolwer, bo dlaczego? To po prostu są tutaj trzy obiektywy i w zależności jakie się robi ujęcie. To przykładowo w tej chwili mam ustawiony na obiektyw szerokokątny, standardowy i tele. Tu oczywiście to była kaseta, którą się wyjmowało. I tutaj teraz poszła dopiero, nie? Słychać, że jeszcze pracuje, jeszcze jest na chodzie. I tak wyglądała po prostu taśma, którą się wkładało i to było raptem cztery i pół minuty. To jest jeszcze stolik, który jeszcze pamięta czasy pana Leona. Także tutaj jest obraz i był taki maleńki obraz. I po prostu przez przewijanie tego filmu mieliśmy tutaj o, podziałkę i wychodziło tak, że jedna sekunda to były dwadzieścia cztery klatki. Wtedy się robiło cięcie. Potrzeba, było trzeba przykładowo trzy sekundy, trzy razy dwadzieścia cztery klatki. I to był wtedy tak, taki był sposób montażu. Kleiło się to na tak zwanych sklejarkach. O, tu mam tą sklejarkę. Tu się wkładało taśmę, przymykało się. Wyschła, zdejmowało się i na tym przegląd. Tak, do, tak wygląda montaż, nie to co obecnie, gdzie na magnetowid się zakłada, czy przy już wyższej technice cyfrowej komputer załatwia nam całą obróbkę. To jest typowy projektor do taśmy filmowej celuloidowej, tak zwany L F szesnastomilimetrowy. Kiedyś nawet telewizja pracowała na tej taśmie szesnastomilimetrowej. Ten akurat projektor miał dźwięk, także tam takie dodatkowe pudło, które zarazem służyło jako obudowa, a w środku były dwa głośniki po prostu. No, ja go spróbuję uruchomić, nie wiem, czy akurat jeszcze dzisiaj jest na chodzie, o, ale widać, to jeszcze słychać, nie, nie idealnie to przewija, wiadomo, już nie przesmarowane, ale, ale jeszcze to działa, jest tak, że jest, jest w miarę sprawne.